Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trybie wyzwań. Dzisiaj podejmiemy wyzwanie mistrzów. Na średnim poziomie trudności będziemy mierzyć się z Icemanem, czyli Kimi Räikkönenem. Zawsze nie wiadomo, co tam może nas czekać, ale warto, bo naprawdę zapowiada się ciekawa rywalizacja i odskocznia od zwykłego trybu kariery. Bardzo ciekawy tryb.
Do powalczenia na ostatnich kilku okrążeniach tego emocjonującego wyścigu w Spa szykuje się Kimi Räikkönen, który przez cały weekend narzekał na opony i w efekcie jedzie na skromnym siódmym miejscu. A oto jego kolega z zespołu jadący za nim w bliźniaczym bolidzie Lotus na świeżutkich oponach alternatywnych. Myślę, że ma szansę poprawić swoją obecną pozycję, powalczyć o punkty i przy takim tempie zagrozić Kimiemu. Przed nami kilka dramatycznych okrążeń.
I tak jak słyszeliśmy, mamy um, opony alternatywne, czy świeżo zmienione, więc mamy jakąś tam przewagę nad innymi. No ale czy uda nam się pokonać takiego wielkiego mistrza, jakim jest Kimi Räikkönen? Jedziemy też w zespole Lotus. Bardzo przyjemnie się jeździ, ale jednak błędy są popełniane przeze mnie notorycznie i nie potrafię właśnie tych błędów eliminować, no ale to błędy to czynnik ludzki, więc na to nic nie poradzę, ale i tak będę starał się jeździć jak najlepiej, ponieważ mm, coraz bardziej mi przychodzi do gustu ten model jazdy, mimo że jest on dosyć trudny, to i tak mam nadzieję, że w końcu go opanuję na tyle dobrze, że będzie mi się właśnie dobrze jeździć. Jak widzicie, jest teraz w użyciu wysoka mieszanka D R S włączony. Tutaj wzięliśmy i wylecieliśmy. No zobaczcie, to jest właśnie ten błąd, że, mm, że jednak ta linia pokazuje trochę zbyt późną linię do hamowania. Trzeba wcześniej zaczynać hamowanie, dopiero po hamowaniu odpuszczać. Właśnie znalazłem taki fajny sposób, kiedy to możemy, kiedy już się zbliżamy prawie że do samego początku zakrętu, wtedy powoli odpuszczamy hamulec i on pięknie nam wjeżdża w ten zakręt. Nie zawsze się to udaje, szczególnie przy wyprzedzaniach, kiedy musimy cisnąć ten hamulec do samego końca, ale później naprawdę przynosi to czasami pożądany efekt, ale czasami też wiąże się to z wypadnięciem z toru i utratą cennych sekund, więc e, nie uważam się za jakiegoś świetnego kierowcę, bo takim na, na pewno nie jestem, dlatego też wybrałem średni tryb trudności, bo przecież na wysokim e, nie dałbym sobie rady.
No ale no mówię, chodzi tutaj o rozrywkę, chodzi tutaj o pokonanie Kimiego Raikkonena. W końcu mamy do dyspozycji podobny bolid. Tutaj będziemy się powoli zbliżać, Massa już jest, został przez nas wyprzedzony. Tam widzimy właśnie z przodu Kimiego, przed nami jest jeszcze Rosberg, czyli dzieli nas tylko jedna pozycja przed uzyskaniem tego trybu mistrzowskiego. Tutaj lekki kontakt. Dobrze, że nie dostaliśmy kary. Mamy najszybsze okrążenie, więc jest bardzo dobrze, więc tutaj ustawimy się akurat dobrze za nimi i wykorzystamy nasz D R S, tylko dobrze przy, przejechać szykanę o róż w miarę dobrze, nie idealnie, ale w miarę dobrze. I mamy D R S i mamy przewagę, zobaczcie. Oni już jadą razem, iskry się sypią od Raikkonena. Standardowa mieszanka, bo w końcu musimy trochę paliwa zaoszczędzić. To dobrze ścinamy, ale tutaj... O, poślizg. To, o czym mówiłem, ta gra jest po prostu piekielnie trudna. Tutaj nawet na włączonych asystach mamy pełne poślizgi i koła tracą przyczepność, więc jeżeli ktoś porywa się na grę bez włączonych asyst, kontroli trakcji, to naprawdę musi być to piekielne, ale to po prostu piekielne przeżycia i takich manewrów już na pewno nie wykonamy. I trzeba naprawdę bardzo delikatnie operować gazem, hamulcem i innymi rzeczami. Tutaj błąd, błąd Rosberga, szybko go wykorzystaliśmy i przesunęliśmy się na siódmą pozycję, więc siódma pozycja, dobra pozycja. Kimi Raikkonen jest już za nami, czyli pierwsze zadanie mamy wykonane, drugie zadanie jest to oczywiście uzyskać jak najlepszą pozycję, ale głównym zadaniem jest oczywiście wyprzedzenie mistrza i to zadanie już ukończyliśmy, więc możemy sobie spokojnie jechać do przodu własnym tempem. Nie możemy się tylko teraz dać wyprzedzić, ale jak zawsze, nawet w karierze czy też w trybie wyzwania będziemy walczyć o jak najlepszą pozycję, bo w końcu pozycja też się liczy. Nie chcemy kończyć na jakimś tam kiepskim siódmym miejscu, tylko staramy się jak zawsze ukończyć to na jakiejś dobrej punktowej pozycji. Bo przecież o to chodzi, o to chodzi, żeby zwyciężać, a nie kończyć wyścigi na jakichś tam minimalnych, minimalnych pozycjach i z minimalną ilością punktów. Tutaj punkty oczywiście się nie liczą, ale miło jest popatrzeć, jeżeli zajmiemy jakąś dobrą pozycję, a nie tam pod koniec pierwszej dziesiątki. No i cóż, jest to tor w Grand Prix Belgii. No akurat tak się złożyło, że Lotus akurat to pierwsze wyzwanie mamy tutaj. Drugie wyzwanie będzie oczywiście na innym torze. Każde wyzwanie jest chyba na innym torze, żaden tor się nie powtarza. Bo w końcu mamy sporo tych torów, chyba około dwudziestu.
Więc naprawdę, naprawdę zapowiada się ciekawie. Szkoda, że te wszystkie nowe tryby są takie krótkie. Powinny być trochę dłuższe, no ale w końcu mamy sześciu mistrzów, a mamy siedem wyścigów, bo siódmy wyścig to oczywiście niespodzianka. Niespodzianka taka może mało ukryta, ale naprawdę będzie ciekawa. No tutaj mamy do czynienia z pierwszym mistrzem, który powrót miał właśnie w tym sezonie. Powrót Icemana, bo w końcu tak się nazywa właśnie ten tryb wyzwania, bo powrót wielkiego Kimiego Raikkonena, który jest kilkukrotnym mistrzem świata właśnie w Formule jeden, a my go wyprzedzamy. No oczywiście to nie jest trudny poziom trudności, ale zawsze to daje jakąś tam radość. Przed nami Schumacher, czyli kolejny mistrz, ale nie musimy już go teraz wyprzedzać, ponieważ jeszcze z nim nie mamy pojedynku. Możemy uznać to właśnie za taki pojedynek. Pojedynek, hmm, mistrz kontra rookie, czyli początkujący. No przecież jestem początkującym i nie wiem, jak to inaczej możemy nazwać. Jest to ostatnie okrążenie, jeszcze ostatnie dwa zakręty i mamy metę. Jeszcze może Schumachera. Kolizja. Błąd. Mój błąd. Czy dostaniemy karę, czy nie? Na szczęście nie ma kary. Bolid się ślizga, przyblokujemy Schumachera. Nie damy się wyprzedzić. Szósta pozycja. Szósta pozycja jest nasza. No i cóż, kończymy na szóstej pozycji. Kończymy przed mistrzem, czyli egzamin wykonany, tryb wykonany.
To nie był dzień Kimiego Raikkonena, bo gdy zużyte opony zaczęły sprawiać mu problemy, jego kolega z zespołu Lotus wykorzystał przewagę i wyprzedził go tuż przed linią mety.
Ehm, tutaj widzicie, że Kimi, e, Fernando Alonso ma jedno okrążenie, a jest przed nami. Powrót, powrót Icemana, zdobywamy medal, więc jestem bardzo z tego zadowolony. Postaram się zobaczyć, jak będzie mi wychodzić na trudnym poziomie trudności i zobaczę, może zmienię. Jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście mogę się więcej pozmagać. A co będzie w kolejnym odcinku? Jeszcze tylko statystyki. W kolejnym odcinku wirtuoz wiraży Lewis Hamilton. Trzymajcie się ciepło. Hej! Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trybie wyzwań. Dzisiaj podejmiemy wyzwanie mistrzów. Na średnim poziomie trudności będziemy mierzyć się z Icemanem, czyli Kimi Raikkonenem. Zawsze nie wiadomo, co tam może nas czekać, ale warto, bo naprawdę zapowiada się ciekawa rywalizacja i odskocznia od zwykłego trybu kariery. Bardzo ciekawy tryb.
Do powalczenia na ostatnich kilku okrążeniach tego emocjonującego wyścigu w Spa szykuje się Kimi Räikkönen, który przez cały weekend narzekał na opony i w efekcie jedzie na skromnym siódmym miejscu. A oto jego kolega z zespołu jadący za nim w bliźniaczym bolidzie Lotus na świeżutkich oponach alternatywnych. Myślę, że ma szansę poprawić swoją obecną pozycję, powalczyć o punkty i przy takim tempie zagrozić Kimiemu. Przed nami kilka dramatycznych okrążeń.
I tak jak słyszeliśmy, mamy um, to możemy, kiedy już się zbliżamy prawie że do samego początku zakrętu, wtedy powoli odpuszczamy hamulec i on pięknie nam wjeżdża w ten zakręt. Nie zawsze się to udaje, szczególnie przy wyprzedzaniach, kiedy musimy cisnąć ten hamulec do samego końca, ale później naprawdę przynosi to czasami pożądany efekt, ale czasami też wiąże się to z wypadnięciem z toru i utratą cennych sekund, więc e, nie uważam się za jakiegoś świetnego kierowcę, bo takim na, na pewno nie jestem, dlatego też wybrałem średni tryb trudności, bo przecież na wysokim e, nie dałbym sobie rady. No ale no mówię, chodzi tutaj o rozrywkę, chodzi tutaj o pokonanie Kimiego Raikkonena. W końcu mamy do dyspozycji podobny bolid. Tutaj będziemy się powoli zbliżać, Massa już jest, został przez nas wyprzedzony. Tam widzimy właśnie z przodu Kimiego, przed nami jest jeszcze Rosberg, czyli dzieli nas tylko jedna pozycja przed uzyskaniem tego trybu mistrzowskiego. Tutaj lekki kontakt. Dobrze, że nie dostaliśmy kary. Mamy najszybsze okrążenie, więc jest bardzo dobrze, więc tutaj ustawimy się akurat dobrze za nimi i wykorzystamy nasz D R S, tylko dobrze przy, przejechać szykanę o róż w miarę dobrze, nie idealnie, ale w miarę dobrze. I mamy D R S i mamy przewagę, zobaczcie. Oni już jadą razem, iskry się sypią od Raikkonena. Standardowa mieszanka, bo w końcu musimy trochę paliwa zaoszczędzić. Co tam, że ścinamy, ale tutaj... O, poślizg. To, o czym mówiłem, ta gra jest po prostu piekielnie trudna. Tutaj nawet na włączonych asystach mamy pełne poślizgi i koła tracą przyczepność, więc jeżeli ktoś porywa się na grę bez włączonych asyst, kontroli trakcji, to naprawdę musi być to piekielne, ale to po prostu piekielne przeżycia i takich manewrów już na pewno nie wykonamy. I trzeba naprawdę bardzo delikatnie operować gazem, hamulcem i innymi rzeczami. Tutaj błąd, błąd Rosberga, szybko go wykorzystaliśmy i przesunęliśmy się na siódmą pozycję, więc siódma pozycja, dobra pozycja.
Kimi Räikkönen jest już za nami, czyli pierwsze zadanie mamy wykonane, drugie zadanie jest to oczywiście uzyskać jak najlepszą pozycję, ale głównym zadaniem jest oczywiście wyprzedzenie mistrza i to zadanie już ukończyliśmy, więc możemy sobie spokojnie jechać do przodu własnym tempem. Nie możemy się tylko teraz dać wyprzedzić, ale jak zawsze, nawet w karierze czy też w trybie wyzwania będziemy walczyć o jak najlepszą pozycję, bo w końcu pozycja też się liczy. Nie chcemy kończyć na jakimś tam kiepskim siódmym miejscu, tylko staramy się jak zawsze ukończyć to na jakiejś dobrej punktowej pozycji. Bo przecież o to chodzi, o to chodzi, żeby zwyciężać, a nie kończyć wyścigi na jakichś tam minimalnych, minimalnych pozycjach i z minimalną ilością punktów. Tutaj punkty oczywiście się nie liczą, ale miło jest popatrzeć, jeżeli zajmiemy jakąś dobrą pozycję, a nie tam pod koniec pierwszej dziesiątki. No i cóż, jest to tor w Grand Prix Belgii. No akurat tak się złożyło, że Lotus akurat e, to pierwsze wyzwanie mamy tutaj. Drugie wyzwanie będzie oczywiście na innym torze. Każde wyzwanie jest chyba na innym torze, żaden tor się nie powtarza. Bo w końcu mamy sporo tych opony alternatywne czy świeżo zmienione, więc mamy jakąś tam przewagę nad innymi. No ale czy uda nam się pokonać takiego wielkiego mistrza, jakim jest
Zbliżasz się do grupy wolniej jadących samochodów.
Kimi Räikkönen?
Postaraj się ją szybko wyminąć.
Jedziemy też w zespole Lotus. Bardzo przyjemnie się jeździ, ale jednak błędy są popełniane przeze mnie notorycznie i nie potrafię właśnie tych błędów eliminować, no ale to błędy to czynnik ludzki, więc na to nic nie poradzę, ale i tak będę starał się jeździć jak najlepiej, ponieważ mm, coraz bardziej mi przychodzi do gustu ten model jazdy, mimo że jest on dosyć trudny, to i tak mam nadzieję, że w końcu go opanuję na tyle dobrze, że będzie mi się właśnie dobrze jeździć.
Mieszanka trzecia, mieszanka trzecia, bierzemy go.
Jak widzicie, jest teraz w użyciu wysoka mieszanka D R S włączony. Tutaj wzięliśmy i wylecieliśmy. No zobaczcie, to jest właśnie ten błąd, że, mm, że jednak ta linia pokazuje trochę zbyt późną linię do hamowania. Trzeba wcześniej zaczynać hamowanie, dopiero po hamowaniu odpuszczać. Właśnie znalazłem taki fajny sposób, kiedy